Niezwykła Maria i promieniotwórczość, część pierwsza. Zbliża się koniec XIX stulecia. Okres ten nie jest dla Polski pomyślny. Na skutek rozbiorów jest ona podzielona pomiędzy Austrię, Prusy i Rosję. Warszawa, gdzie urodziła się Maria Skłodowska, należy do Imperium Rosyjskiego z urzędowym językiem rosyjskim. Tępiona jest polska kultura i zakazane jest istnienie polskich szkół. Tak więc Maria uczęszcza do szkoły z dwoma programami nauczania: oficjalnym dla inspektorów rosyjskiego rządu i nieoficjalnym, polskim. Maria była najlepszą uczennicą w klasie i kiedy w szkole zjawiali się inspektorzy, najczęściej do odpowiedzi wybierano Marię, ponieważ bardzo dobrze władała rosyjskim. W wieku 15 lat kończy szkołę średnią ze złotym medalem. I co będzie robiła później? Większość dziewcząt w jej wieku pomyśli o małżeństwie, ale ona marzyła o dalszej nauce. Chciałaby zostać uczoną. Ale czy w sytuacji ekonomicznej sześcioosobowej rodziny Skłodowskich, matka Marii zmarła, gdy miała ona 11 lat, będącej na utrzymaniu ojca Władysława, nauczyciela fizyki, było to możliwe? Zapewne nie, więc siostry Skłodowskie, Bronisława i Maria, zaczęły zarobkowo udzielać korepetycji dzieciom z zamożnych rodzin. Wówczas to Maria opracowała plan, który miał pozwolić zrealizować marzenia obu sióstr. Ona zostanie guwernantką na wsi, a połowę wynagrodzenia będzie przesyłała Broni. Umożliwi to siostrze studia medyczne w Paryżu, a kiedy Bronia zostanie lekarzem, zapłaci za podróż Marii i jej studia w Paryżu. Pamiętajmy, że w tym czasie w Polsce nie przyjmowano kobiet na wyższe uczelnie, nie mogły one studiować na uniwersytetach. Czy marzenia sióstr Skłodowskich spełniły się i czy Maria odniosła sukces w nauce końca XIX i początku XX wieku? Dowiedzmy się o tym z naszego opowiadania. W marcu 1890 roku Maria otrzymuje zaproszenie od kończącej studia medyczne w Paryżu Broni. Przyjeżdżaj w przyszłym roku do Paryża. I Maria, która zawsze miała własne zdanie i potrafiła podjąć właściwą decyzję, teraz, kiedy po 7 latach nadeszła jej wielka szansa, wahała się. Czy naprawdę powinnam jechać do Paryża? A jeśli tak, to co mam studiować? Na pewno fizykę. Przecież ostatnio przebywając w Warszawie dużo czasu spędziłam w laboratorium Muzeum Przemysłu i Rolnictwa, którego dyrektorem jest mój kuzyn, fizykochemik Józef Bogucki, będący w latach 1875-1876 asystentem Dmitrija Mendelejewa. Uwielbiałam przeprowadzać doświadczenia przyrodnicze z użyciem przyrządów naukowych, starając się uzyskać prawidłowe wyniki.
Pytanie pierwsze. Czy będąc na miejscu Marii zdecydowałbyś się wyjechać na studia za granicę? Odpowiedź uzasadnij. Pytanie drugie. Podaj propozycję, jak ty zdobywałbyś środki na studia zagraniczne. Jest listopad 1891 roku. Maria nareszcie podjęła decyzję i z dworca kolei warszawsko-wiedeńskiej, stojącego u zbiegu Alei Jerozolimskich i ulicy Marszałkowskiej w Warszawie, wsiada w pociąg trzeciej klasy i wyjeżdża do Paryża. Kilka dni wcześniej wysłała do Paryża materac, poduszkę, bieliznę pościelową i ręczniki. Zabiera ze sobą wszystko, co mogłoby się jej przydać. W jej bagażu znalazły się książki, piecyk, a nawet części łóżka i rozkładany stołeczek. W Paryżu najpierw mieszka wspólnie z siostrą Bronią, która jako jedna z zaledwie trzech kobiet na 1000 studentów medycyny obroniła już dyplom, i jej mężem Kazimierzem Dłuskim, również lekarzem. Maria jako pierwsza z kobiet zdaje egzamin wstępny z fizyki i chemii i zapisuje się pod imieniem Marie na Wydział Nauk Ścisłych Uniwersytetu Sorbona. Mieszkanie Broni i Kazimierza Dłuskich nie jest jednak odpowiednie do podjęcia przez Marię intensywnych studiów francuskiego, matematyki, fizyki i chemii. W tym mieszkaniu panował zawsze ruch, śmiano się, głośno rozmawiano po polsku, a przecież Maria nie miała czasu na rozrywkę i pogawędki. Tak więc wynajęła osobne, skromne, bez ogrzewania i oświetlenia mieszkanie na poddaszu w miasteczku studenckim Paryża w dzielnicy łacińskiej. I tu niezmiernie obowiązkowa i pracowita Maria nie szczędzi sił ani zdolności i ciężko pracuje nad rozwojem swojej wiedzy i umiejętności. Wiele godzin spędza w bibliotece, musi płacić za swoje lekcje, głównie francuskiego, a ma przecież niewiele pieniędzy. Czasami studiuje tak intensywnie, że zapomina o jedzeniu. Pewnego dnia mdleje na uczelni z wyczerpania, ponieważ wszystko, co zjadła tego dnia, to było kilka rzodkiewek. Jednak jest tak zafascynowana nauką, że wszystko to nie ma dla niej większego znaczenia. Jest onieśmielona nowym środowiskiem i stroni od kolegów ze studiów, którzy się nią interesują. Jeden z nich zakochuje się w niej i chcąc zwrócić na siebie uwagę, łyka laudanum, nalewkę z opium. Wtedy to Maria komentuje jego wyczyn oschle, stwierdzając, że nie ma on chyba po kolei w głowie. Pytanie trzecie. Czy byłbyś tak wytrwały jak Maria, aby osiągnąć założone przez siebie cele? Jeżeli tak, to wymień czynniki cię motywujące. Studiując na Uniwersytecie Sorbona, Maria Skłodowska miała możliwość słuchania wykładów ówczesnych naukowych sław, jak Paul Appell, Gabriel Lippmann, Edmond Beöthy, a także zetknąć się z takimi wielkimi fizykami jak Jean Perrin, Charles Moret i Aimé Cotton.
Owocem jej pracowitości było to, że jako jedna z nielicznych kobiet w historii Sorbony w 1893 roku otrzymuje dyplom licencjata z fizyki magna cum laude, a w rok później kończy studia matematyczne i uzyskuje drugi licencjat z matematyki. Pytanie czwarte. Jak myślisz, dlaczego Maria zdecydowała się studiować również matematykę? Swoją odpowiedź rozwiń. Maria relacjonuje, co zapisała wcześniej w prowadzonym przez siebie dzienniku. W tym samym roku, czyli w roku 1894, mój były wykładowca fizyki na Sorbonie, profesor Gabriel Lippmann, zaprosił mnie do siebie i zaproponował roczne stypendium w wysokości 600 franków na prowadzenie badań naukowych dotyczących magnetycznych właściwości stali, co oznaczało podjęcie pracy w charakterze laborantki w jego zakładach. Był tylko pewien problem. Laboratorium Lippmanna było nadmiernie zatłoczone, a Maria potrzebowała więcej miejsca. Zrządzeniem losu w tym czasie do Paryża przyjechał profesor Józef Kowalski z żoną, którą Maria znała jeszcze z Polski. Powiedział on do Marii: Znam tu pewnego uczonego, może będzie on wiedział o jakimś laboratorium do wynajęcia? Zaproszę go, niech pani wpadnie do nas jutro na herbatę. I w ten oto sposób Maria poznała 35-letniego wówczas Piotra Curie, wykładowcę Szkoły Fizyki Przemysłowej i Chemii. To właśnie w laboratoriach tej szkoły Piotr wygospodarował niewielką przestrzeń, gdzie Maria mogła prowadzić badania. Wkrótce okazało się, że tych dwoje naukowców łączy bardzo wiele. Podobne wychowanie i wartości wyniesione z domu rodzinnego, umiłowanie przyrody i wsi, nikłe potrzeby związane z życiem codziennym i wielka pasja badań naukowych. Piotr Curie był już znanym w środowisku naukowym Paryża francuskim fizykiem. W roku 1895 Maria wychodzi za niego za mąż. Co ciekawe, podczas ślubu Maria i Piotr nie wymieniają nawet obrączek, a miesiąc miodowy spędzają na wycieczce rowerowej, zwiedzając Francję. Rowery te w prezencie ślubnym podarował im kuzyn Marii z Polski. Pytanie piąte. Wskaż, co zdecydowało o tym, że Maria po ukończeniu studiów na Sorbonie pozostała w Paryżu i podjęła badania naukowe.